Cześć, z tej strony Wojtek Grzesiak, scigacz.pl. Dzisiaj porozmawiamy sobie o elektromobilności, temacie, który rozpala Polaków od lat, a to dlatego, że o ile sama elektromobilność w mojej opinii jest ok, o tyle sposób, w jaki jest ona nam wmuszana przez, no nazwijmy to siłę wyższą, już jest mniej ok. Tyle tytułem wstępu i mojej opinii na temat tego, co sądzę o pojazdach elektrycznych, a teraz przedstawię Wam jeden z nich i na dodatek jest to Honda. Mowa o modelu CUV e. Jakiś czas temu Honda założyła sobie ambitny plan, że do 2030 roku osiągnie neutralność klimatyczną. Co to oznacza? Oznacza to mniej więcej tyle, że będzie neutralizować wytwarzane przez siebie i swoje działania, swoje produkty substancje szkodliwe w takim samym stopniu, w jakim je produkuje. W związku z tym jednym z planów jest wprowadzenie do oferty do końca tego roku co najmniej 10 motocykli elektrycznych. No i teraz tutaj mamy mały disclaimer, ponieważ tych motocykli jest już 13, a w Polsce są tylko 2. Dlaczego? Chodzi o to, że Honda nie oferuje wszystkiego wszędzie, czyli na przykład inna jest oferta elektryków w Japonii, inna jest w Indiach, inna jest w Indonezjach, inna jest w Chinach, jeszcze inna jest w Stanach Zjednoczonych, gdzie w Stanach Zjednoczonych akurat jest moim zdaniem najciekawszy sprzęt, czyli Moto Compacto, który z pewnością pokochaliby właściciele kamperów. No ale wracając do naszej Hondy CUV e, jest to skuter, który został zaprojektowany z myślą o tych osobach, które chciałyby się przesiąść na coś, co będzie odpowiadało osiągami 125, ale niekoniecznie będzie miało silnik spalinowy. No i tak oto mamy tutaj silnik, który pozwala nam się rozpędzić do prędkości teoretycznie 80 km na godzinę. W praktyce niektórzy dziennikarze tutaj podczas tego testu osiągali prędkości nawet powyżej 90 km na godzinę z górki, bo z górki złożeni na maksa w trybie sport, ale da się, da się. Jeżeli chodzi o to, jak rozwiązano tutaj inne kwestie związane z napędem, no to tak, silnik jest umieszczony z boku.
i tak naprawdę zintegrowany z wahaczem, co sprawiło, że cała konstrukcja jest kompaktowa, mała, lekka. Tak na dobrą sprawę ten skuter rozmiarami niewiele różni się od modelu SH. Dwie baterie wymienne umieszczono pod siedziskiem, są łatwo wyjmowalne, no i musicie je wyjąć, żeby je naładować, ponieważ Honda do każdego skutera oprócz dwóch baterii dołącza też dwie ładowarki. No i tutaj z tego, co widziałem w informacjach, to czas ładowania od 25 do 75% wynosi 160 minut. Także czy to dobrze, czy to źle, no to już musicie sami ocenić. I tutaj przy okazji ja z kolei muszę wytknąć pewną wadę, ponieważ Honda nie zastosowała tutaj dwóch rzeczy, które znaleźć się powinny w tym sprzęcie. Pierwsza to jest hamowanie regeneracyjne. Druga to umieszczenie pod siedzeniem dodatkowej wtyczki, która pozwalałaby ładować skuter ze stacji ładowania samochodowej. Dlaczego? Dlatego, że no okej, dostajecie dwie ładowarki wraz ze skuterem, no ale tak na dobrą sprawę musielibyście mieć na przykład, nie wiem, jeszcze dwie do biura, jeszcze dwie, żeby mieć u babci, jeżeli ją często odwiedzacie i tak dalej, i tak dalej, no bo tak, deklarowany zasięg jest tutaj do 70 km, natomiast przy mojej masie w przyjeździe w takim trybie mieszanym, czyli trochę kulaliśmy się po mieście 40 na godzinę, a trochę jechaliśmy po drodze ekspresowej, no to ten zasięg wyniósł około 50 do 55 km, jeżeli dodamy to, ile przejechaliśmy, plus to, co pozostało. Ja użytkowałem, tutaj mają trzy tryby jazdy, ja użytkowałem skuter w trybach standard i sport, ponieważ tryb eco był troszeczkę za wolny nawet jak na miasto. Tryb eco, no można powiedzieć, że ma osiągi takie jak motorower i ma prędkość podobną do motoroweru. No i tutaj zdradzę Wam ciekawostkę, jak to jest, że Honda sobie obliczyła, że jest 70 km zasięgu i jak sobie inni producenci to obliczają. Otóż ten zasięg, który jest deklarowany przez producenta, on jest do zrobienia. Ale jest tutaj kilka haczyków znowu. Pierwszy haczyk jest taki, że musicie ważyć 75 kg. Drugi haczyk jest taki, że test musi odbyć się w określonych okolicznościach i przy określonej prędkości, która jest do uzyskania w każdym z trybów pracy silnika. Czyli w tym wypadku, jak mamy tryby Sport, Standard i Eco, tryb Eco jest ograniczony do 40-45 km na godzinę, no to zakładamy, że gdzieś tam osoba o wadze 75 kg musiała jechać z prędkością, no przypuśćmy tych 40 km na godzinę.
Kolejna kwestia ważna do omówienia to oczywiście konstrukcja tego skutera. Jak widzicie, on wygląda bardzo konwencjonalnie i to jest dobre. Honda wyszła z założenia, że użytkownicy, którzy chcieliby mieć skuter elektryczny, nie oczekują tego, żeby on wyglądał jak statek kosmiczny. Wszyscy wiemy, że to jest przyszłość, która nadeszła już teraz, chociaż do jednośladów pojazdy elektryczne i ta technologia elektrycznych napędów wkrada się dość leniwie i jest głównie stosowana w urban mobility. No i w związku z tym zaprzęgli do roboty projektanta Hondy CBR Fireblade RRR, który stworzył ten oto elegancki, prosty, ale w miarę futurystyczny i konwencjonalny kształt. Z ciekawostek, z przodu przy błotniku zastosowano dodatkowe otwory na to, żeby powietrze jakby wpływało pod błotnik i stabilizowało przednie koło. Także to jest bardzo ciekawe. Jeżeli chodzi o ochronę przed wiatrem, no to tutaj tak, ochrona przed wiatrem, jeżeli chodzi o nogi i część tułowia, jest ok, czasza jest bardzo szeroka i to jest całkiem spoko, natomiast nie ma tutaj, z tego co widzę, a widzę dobrze, nie ma tutaj możliwości zamontowania szyby jakiejkolwiek. Także to może być troszkę problematyczne, jeżeli będziecie chcieli używać tego sprzętu przy niższych temperaturach. No wiadomo, że przy ekstremalnych temperaturach to też różnie bywa z zasięgiem. Kolejne kwestie, jeżeli chodzi o konstrukcję, no to mamy tutaj konwencjonalne zawieszenie, czyli z przodu jest widelec teleskopowy, z tyłu są dwa amortyzatory umieszczone po bokach, hamulce, przód tarczowy, tył bębnowy, do tego zamiast układu ABS, no bo ABS-u przy bębnach nie da się zastosować, mamy układ CBS, czyli to jest układ, który nie tyle chroni, znaczy nie chroni przed zablokowaniem kół, natomiast on sprawia, że ta siła hamowania jest równomiernie rozkładana pomiędzy przednim a tylnym hamulcem. Czy to działa? Jak najbardziej działa przy tych prędkościach, z jakimi jeździliśmy, czyli tamte nawet 60-70 km na godzinę, to przy mocnym wciśnięciu hamulca skuter po prostu staje dęba. Jeżeli chodzi o technologię, to jeszcze warto wspomnieć, że skuter ten występuje w dwóch wersjach. Pierwsza to jest wersja z wyświetlaczem, który ma przekątną coś ponad 5 cali, druga około 7 cali. Ta druga jest dodatkowo wyposażona w moduł łączności, który nazywa się Honda RoadSync Duo. Nie do końca, szczerze mówiąc, rozumiem, czym on się różni od zwykłego RoadSynca, poza tym, że jest dedykowany do sprzętu elektrycznego. Natomiast mieliśmy okazję go również przetestować, ponieważ Honda była na tyle miła, że w każdym ze skuterów był smartfon i na tym smartfonie była zainstalowana aplikacja, no i można było się tutaj bawić nawigacją i wszystkim. No i To, co zasługuje na szczególną uwagę i czego nie ma w sprzętach z Dalekiego Wschodu, czytajcie z Chin, to płynność działania. Tutaj absolutnie nie ma żadnych lagów, nie ma niczego. Klikacie przycisk i rzeczy się po prostu dzieją. Także to jest jeden z powodów, dla których warto dopłacić do tego, by mieć lepszą jakość. Skoro o jakości mowa, no to jakość jest klasyczna, hondowska. Wszystkie przełączniki, plastiki, uchwyty, kanapa, wszystko jest doskonale wykonane. Jak widzicie, w standardzie jest też uchwyt na kufer. Możecie do tego dokupić oryginalny kufer Hondy, który można zintegrować z systemem bezkluczykowym, więc jest to bardzo wygodne. A kufer może Wam się przydać, ponieważ pod siedzeniem znalazło się miejsce w zasadzie tylko na baterię. No jest tutaj takie malusieńkie korytko, do którego możecie włożyć, nie wiem, portfel, klucze od domu, no coś małego. Natomiast jeżeli chodzi o zakupy, no to albo pozostaje Wam kufer, albo pozostaje Wam tutaj taki praktyczny haczyk w podłodze. Zresztą dlatego podłoga jest płaska. Z racji tego, że skuter ten jest przemyślany głównie pod kątem jazdy miejskiej, no to podłoga jest tutaj troszeczkę krótka i jeżeli chcecie sobie wygodniej rozłożyć nogi, no to oczywiście nie da się. Natomiast no, też nie jest to sprzęt do pokonywania długich dystansów, zwłaszcza że jesteśmy tutaj ograniczeni zasięgiem baterii.
It's in my head though. Money make the world go round. Money make these hoes go down. I swear it's ridiculous. My friends standing in the foes now. I guess we just grown folks now. Damn, it's ridiculous. Money make the world go round. Money make these hoes go down.
Koła w tym skuterze mają średnicę 12 cali. Zostały zaprojektowane specjalnie oczywiście z myślą o tym sprzęcie, nie zostały przeniesione z żadnego innego skutera Hondy. No i to jest jak zawsze taki kompromis pomiędzy tym, żeby ten skuter był zwinny, żeby był trochę wygodny. Jakby cała konstrukcja jest po prostu ok. I to ok w pozytywnym tego słowa znaczeniu, bo wszystko działa, jest intuicyjne, prowadzi się dobrze, hamuje świetnie. Tak na dobrą sprawę jedyna różnica pomiędzy tym a takimi zwykłymi skuterami, no to jest oczywiście napęd, tak? No bo mamy tutaj napęd elektryczny, no i z pewnością interesuje Was cena tego skutera. Z tego, co tutaj rozmawiałem z zagranicznymi dziennikarzami, to ceny są podawane w okolicach 5000 euro. Natomiast polski importer Hondy powiedział mi, że cena będzie w okolicach 20 tysięcy złotych. Najprawdopodobniej będzie to ponad 20 tysięcy złotych. No i teraz dla kogo jest ten sprzęt? Ten sprzęt jest dla kogoś, kto chce się tanio, szybko, sprawnie poruszać po mieście. Niekoniecznie ma prawo jazdy kategorii A, żeby kupić sobie BMW C Evolution. Niekoniecznie jest na tyle ekscentryczny, żeby mieć elektryczną Vespę. Po prostu chce mieć coś co będzie pod jego uprawnienia, czyli prawo jazdy kategorii A1 lub prawo jazdy kategorii B co najmniej od 3 lat i będzie po prostu takim wołkiem roboczym, tyle że elektrycznym, no i przy tym bardzo dobrze wyglądającym. Jeżeli poszukujecie takiego sprzętu, nie wiem, kiedy on będzie w salonach Hondy, natomiast jeżeli już będzie, jak najbardziej warto się nim zainteresować, no bo jest to dobra jakościowa alternatywa dla produktów chińskich, które rozpadają się od samego patrzenia na zastosowane w nich plastiki i materiały, a Honda CUV e to po prostu jakość, pewność i niezawodność. I ja bardzo kibicuję Hondzie, żeby dalej rozwijała swoje technologie. Tutaj rozmawiałem z Japończykami, że oni oczywiście mają w planach to, żeby do skuterów implementować te gniazda ładowania do stacji samochodowych, które by znacząco ułatwiły życie, hamowanie regeneracyjne, no bo już podczas targów EICMA w Mediolanie, kiedy byłem na spotkaniu z osobami odpowiedzialnymi za cały dział motocykli elektrycznych marki Honda, no to oni też wspominali, że będą chcieli do tych swoich elektryków przemycać technologie znane ze świata samochodów. A na razie Honda CUV e po prostu robi dobre wrażenie, robi to, do czego została stworzona. Tylko tyle i aż tyle. Z Oxford mówił dla Was Wojciech Grzesiak, scigacz.pl.